Sól, sól i odrobina pieprzu. Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych pokoleń. <laughs> No i pada deszcz. Jesteśmy w granitowych kaskadach, a ja chciałam się wybrać z moimi milusińskimi na wycieczkę. I to zrobimy tak czy siak. Nie będziemy się tam denerwować, że pada. A co? Kto nam zabroni? Rodzinka jest już wyspana, jest godzina 8:23. Tutaj młodzież trochę popracowała nad umiejętnościami, tak trochę. Jeden punkt charyzmy, czyli już w sumie czwarty poziom uzyskał Adaś, a Kaja czwarty poziom logiki, także bardzo się cieszę. No, Kaja grała sobie w szachy ze swoim dziadkiem i to było też takie bardzo wzruszające i bardzo miłe. A ja bardzo Cię prosiłam, żebyś zgasił ten ogień, bo już widzicie, postawiłam te inne siedzenie, także teraz to fajnie wygląda i wszyscy sobie siedzą wokół ogniska i to ma teraz wreszcie sens. Więc tak, kochani, ja gaszę to ognisko, żeby tutaj się nic nie działo złego podczas naszej nieobecności i całą bandą, słuchajcie, idziemy sobie na wycieczkę. Zapraszam! Kto ma parasol, ten ma, nie? <laughs> Ale ja widzę, że tak ogólnie i tak wszyscy zadowoleni. A młodzież oczywiście zaraz sobie <laughs> zrobi swój focie, żeby uwiecznić ten moment, w którym to przyjechaliśmy na wycieczkę rodzinną. No ja zawsze mam problem, słuchajcie, żeby znaleźć to wejście, to ukryte wejście, więc będę teraz pewnie lamić, gdzie ono jest. Gdzie ono jest? Czy ono jest tutaj? Już tak dawno tu nie byłam. Tyle odcinków temu. Więc będę teraz chodzić i szukać, gdzie jest nasze tajemne przejście na polanę, bo bardzo bym chciała tam się udać i zobaczyć, czy tam nie będzie jakichś fajnych rzeczy, których nie mamy jeszcze. Jakichś nowości, nie wydawniczych, ale takich, które zbieramy, zbieralniczych. <laughs> Dobra, to nic, to ja będę teraz z moimi simami chodzić i szukać tego przejścia. Może uda mi się tu też od razu jakiś fajny kawałek czegoś znaleźć. Jeszcze przed wejściem na polanę. To nie tu. No widzicie, jest. Jest. Udało się. I od razu tutaj mamy panią, a ktoś z moich simów chciał poznać kogoś nowego.
Nie ty. Ale już ci to minęło. Teraz byś chciał następny poziom charyzmu. No sorry, kochany. Sorry, dobra, podchodzimy tu całą cielotką i przechodzimy przez przejście. Ukryte. Słuchajcie, trzeba było każdego sima zadzwonić po niego, żeby się tu zjawił, więc ja zostawiam nastolatków po drugiej stronie. Szkoda, że tutaj, wiecie, nie jest tak, że za każdym razem po prostu całą cielotką przychodzimy przez ten zagar. No ale no już dobra, już jest jak jest, nie będę narzekać. I ja chciałam właśnie się tutaj rozglądnąć i zobaczyć, czy tutaj jest coś fajnego do zbierania. Tu widziałam motylki. Oj, w tych kałużach deszczu będzie mi ciężko. No ale trudno, postaram się. Nie widzę też tutaj żadnych żabek. Smutno. Liczyłam, że tutaj będą żabki. Coś mi się zapamiętało, że tych żabek jest tu dużo. Oj, ta moja pamięć już tak nie najlepiej, no nie najlepiej, moi kochani, z tą moją pamięcią. Fakty mi się mieszają, albo coś. Czy tu możemy pokopać? Nie, to jest jakaś roślina. O, no przykro mi. Zaraz pójdziemy jeszcze sobie połowić rybkę. Ale no tak mało tutaj rzeczy. Oj, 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 zanosi się na deszcz. Oj, oj. Ale nic więcej tutaj nie widzę. <laughs> Więc chyba pójdziemy, słuchajcie, sobie po prostu całą ekipą połowić. Straszny niewypał z tą pogodą. I oni mają takie miny i są tacy nieszczęśliwi i Zośka to w ogóle jest już cała, zobaczcie, nieprzyjemnie mokra. Także bardzo mi przykro, że nie wyszła wam pogoda w ten wyjazd, ale jeszcze przez chwileczkę sobie tu posiedźcie. Nie będziemy już zawiązywać żadnych znajomości, chociaż ktoś tam z was chciał poznać kogoś zupełnie nowego, ale znając życie, to pewnie któreś z dzieci. Także tak, no niestety, one zostały po drugiej stronie lustra. Okej, zaraz sobie będziemy, kochani, wracać na kwaterę, no i tam już ostatni posiłek i wracamy do domu, bo niestety niedziela, koniec weekendu, siorki, takie żyćko. No i kochani, mamy gorącą zupkę, którą przygotowała Zosia. I to jest taki ostatni <laughs> posiłek wspólny tutaj na tym wyjeździe, bo już za chwileczkę pakujemy walizki i wracamy do Windenburga niestety, ale to co najlepsze szybko się kończy. Jednak bardzo się cieszę, że wybrałam się z moimi simami właśnie tutaj, bo bardzo chciałam, żeby mogły... O, patrzcie, jakie pożegnanie, o, jakie to słodkie. A weź też swojego tatusia przytul. Weź go przytul. Obejmij czule.
O, jaki niezadowolony. Fajnie było z dziadkami, no nie? Super było. O, <laughs> jakie słodkie. To jeszcze musisz z mamą to zrobić. Gdzie jest Abigail? Idzie na piętro oczywiście, bo tu nie ma łazienki. Ale przecież tu nie ma żadnego kranu? Jest. Dobra, to pogadaj chwilę z tatą i zaraz sobie jeszcze z mamą pogadasz chwilę. Jest nieprzyjemnie mokra, ale jakbyś na przykład sobie zmieniła, moja droga, ubranie, to może by ci trochę ulżyło. Masz osobowość, dlatego chcemy, żebyś rozpoczęła karierę kulinarną. No co ty? Ja tu będę się starała zaraz ją wywindować w jej karierze na ostatni stopień, bo na pewno to zrobimy w tym kolejnym właśnie, tym, <laughs> ja się dzisiaj wygadać nie mogę, w kolejnym tygodniu.
Seneke.
Także no,
Apollo Chaba Kreza.
gdzie jest, idzie mama, dobra, jeszcze się z mamą przytulimy, pożegnamy, podziękujemy, że przyjechała z nami. To jest takie cudowne. Chodź tu, chodź, chodź Zosiu. No chodź, Zośka. Czemu te normalnie simy są takie, takie uparte? I będzie się tak stać jak słup soli? Zosia. To musiałam Zośkę zresetować.
Shanoi. Oh, Wibney.
O.
Hakyoin Lima. Ebenezer Brab.
No fajnie było, tylko mamo, weź się przebierz.
Kibaya.
Powiedz Zosia mamie, żeby się przebrała, bo ty będziesz teraz taka biedna cała, ociekająca. <laughs> Dobra, kochani, no to cóż, wracamy do domu i trzeba będzie się przygotować do kolejnego simowego dnia. Koniec z weekendem. Koniec tego dobrego. <laughs> Na razie. Jesteśmy już w domku, a tymczasem dzwoni do nas Elena. I słuchajcie, rozważamy ostatnio staranie się o dziecko. Czy o tym myślisz? Niby tego chcemy, ale nie mamy pewności. To wielka odpowiedzialność. Doradź mi. Elena, ja ci dobrze radzę. Na razie sobie daj spokój. Bo z tego, co ja widziałam, to tam już sobie ledwo co ogarnęłaś. Ledwo co ogarnęłaś. Jak to było z tą Eleną? To bym musiała wejść na drzewo genealogiczne, bo inaczej, to będzie na drzewie genealogicznym naszej O, tak. I na Marko, i na Elenę. I patrzcie to. Chyba dobrze powiedziałam, nie? Żeby sobie na razie odpuściła. Bo ja tam byłam u niej z wizytą. I o ile jeszcze ta Paula Kurek była jakoś tam w miarę ogarnięta, to ta trójka to tam, słuchajcie, po prostu nie było w co w ręce włożyć. I ona chce jeszcze, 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 naprawdę Elena. Weź się trochę ogarnij, kobieto. No dobra, ale my już jesteśmy w domu. No i tak sobie myślę, że Marko, co tobie jest do szczęścia potrzebne? Misja kosmiczna. Nie wiem, co to znaczy, ale możesz jechać. Badaj kosmos. To chyba w pracy dopiero można, nie? Powiększ zbojnik, stabilizatory, ulepsz dyszę. Dobra, idź tam, idź tam się czymś zajmij. <laughs> A my z Zosią, umyłaś sobie rączki, kochana? To podejdź sobie tutaj. I jeszcze na zakończenie tego weekendu, żeby tak, wiecie, z przytupem go skończyć. A tutaj ładna pogoda, no, kurczątko. To weźmiemy, słuchajcie, za telefon i rozpoczniemy spotkanie tańczących drineczków. Co wy na to? Możemy sobie trochę... Aha, no bo w sumie, kurczę, Aleks też należy do drineczków, no ale niech on sobie tutaj trochę popracuje nad tą rakietą, bo chyba jemu by i tak się nie ziściło. Elena, czy to ty? A z kim zostawiłaś dzieci? Jestem ciekawa. Z mężem, Maju, z mężem. Okej, dobra, będziemy sobie tańczyć. O, oś tuś mi zaimponowałaś. No, trineczki już się robią. Tutaj jest po prostu szybka obsługa. Super, no powiem ci, Elena, że dajesz. Opowiedz historię klubowicza. O, jakie powitanie, super. Pogadajcie chwilę, zróbcie sobie drineczki, a potem zaczynamy dancen, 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 dancen and drinken.
Even Yaban.
O, cześć! Dawnośmy się nie widzieli.
Helpifan. Pain. Yanafe Watini.
Super.
Tiarba Longse. Fana.
Czy my możemy sobie jakąś nagrodę kolejną? A tak w ogóle to ja miałam nad charyzmą z nią pracować. O, kurczątko.
Tu mamy te bonusy klubu, ale to mnie raczej nie interesuje. Bonus zabawności, podłości, <laughs> oczywiście romantyczności. To już mamy do charyzmy. Bonus do umiejętności komediowych. Nic takiego nie jest, co by mi jakoś szczególnie było potrzebne. Do dyskusji też nie. Wszystkie umiejętności, te, które potrzebujemy, mamy już rozbudowane, bo takie fajne, ale na przykład możesz robić sobie drineczki, o. Będzie ci to szło lepiej.
Pinaruja Sapa Vaccine.
Przyrządź drinka, zamów drinka. Dobra, to tam sobie zamów coś. Jak już robi ta przyjaciółka, to niech robi, a my zaraz będziemy sobie tańczyć. No i tak proszę, tańczące drineczki wywijają. Godzina 21. Zaraz skończymy spotkanie. Ale to takie urocze, uwielbiam te spotkania. No i tak Zosia bardzo już chciała się spotkać z koleżankami, kolegą, więc no spoko. Trochę jakby nie w rytmie tańczysz, nie żeby coś, nie? Ale... A ty pokazujesz, że mają tam... Aha, okej, dobra. Ja się nie znam, słuchajcie. <laughs> Super. Trochę są zdezorientowani, bo już wyszli poza parkiet. <laughs> Ale Zośka, ty wiesz, że naprawdę idziesz poza parkiet? Mi się tu drzwi już skończyły. Patrzcie, Aleksa. <laughs> Jak się wczuł. Tej już zabrakło miejsca w pokoju, bo by weszła na barek. Zośka. Dobra, może wystarczy już, dobra? Nie. Ta Elena się załamała. <laughs> Co ta Zośka wyprawia? Już jest śpiąca. Dobra, zakończ spotkanie. Elena się na nią spojrzała. Oj, Zośka, coś ty tutaj, coś ty tam piła na tym wyjeździe, coś ty tam jadła. Oj, nic, było bardzo miło. Byłam z twoim bratem, czyli moim ojcem, z moją mamusią i dzieciakami. Było super. No, nie żeby coś. Posprzątamy trochę. <laughs> Chodź, posprzątamy. To jakoś dzisiaj wybitnie mało sprzątania mamy. No super. A ty co? A dzieci są śpiące. W ogóle Kaja bardzo chciała dokończyć książkę, więc wstawiłam jej tu regalik z nowym takim czymś. Tak, to nie jest w światło, ale no, czy to jest głośnik?
No chyba tak, nie? I co, skończyłaś i ci się spełniło? No widzisz. Tak, Kaja na razie nie myśli o żadnych klubach, bo ona jest taką osobą trochę nieprzystępną i tak najbardziej na świecie to ona lubi przebywać we własnym towarzystwie i w towarzystwie książek. Więc idź sobie już spać, moja kochana. Widzę, że twój brat oprócz spania to już tak wszystko inne ma też. O rany, co nam się tak wszystko niszczy? To weź jeszcze... Wytrzyj, dobra? Bardzo cię proszę. I śpi. Aleksiu, ty się całkiem nieźle trzymasz. Brawo ty. Ale wiesz co, jutro idziesz do pracy prawdopodobnie, no nie? Idź do pracy? <gasps> Ja go miałam wysłać do roboty. Godzinkę jeszcze popracujesz i wrócisz. Ups! Ale ja jestem okropna. Dobrze, a ty, kochanie? Zosiu, moja kochana, jutro idziesz na godzinę 9. Dobra, to nie ma co, słuchaj, po prostu idź i też się wyśpij, kobito. A my, moi kochani, będziemy się już żegnać. I mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Mam nadzieję, że bawiliście się równie dobrze jak ja. Dokończyliśmy nasz pobyt w granitowych kaskadach. No i zaczynamy od kolejnego odcinka walkę o ostatni awans. No i oczywiście nad tą charyzmą trzeba popracować, jakby nie było. Ale my już nikogo nie przyjmujemy o tej godzinie. To się tam do nas skrada, ale sorki, jest już północ, no bez przesady. Kochani, ja jak zawsze pozdrawiam Was serdecznie, ściskam, kochani, sul sul, odrobina pieprzu i pa pa!